Serdecznie witam. Z ogromną radością obserwuję, jak po całej Polsce rozlewa się duch wolności. Przedsiębiorcy, wiedząc w końcu, że prawo stoi po ich stronie, otwierają firmy. W każdym wielkim mieście dzieje się już coś bardzo poważnego. Organizują się gastronomowie, hotelarze oraz usługi. Jeszcze tydzień ferii, każdy ma szansę zarobić pieniądze. Po prostu wystarczy zdać sobie sprawę, że wasze prawo jest działać. Nikt nie może ograniczać korzystania z waszej własności nielegalnie. Ale nie o tym chciałem dzisiaj mówić, bo na tym duchu wolności rodzi się niesamowicie ważna sprawa, która mi osobiście sprawia też ogromną radość i przyjemność i zadowolenie z tej całej działalności publicznej. I jeżeli udałoby się ten projekt, o którym zaraz powiem, zrealizować, to byłoby po prostu coś niesamowitego. Otóż wszyscy Polacy, szukając sposobu na wolność od centralnej, reżimowej, pisowskiej władzy, łamiącej praworządność i wszystkie standardy demokratyczne, o konstytucji nie wspominając, znaleźli jedną bardzo ważną rzecz, która wydawałaby się jest błaha, dotychczas powszechnie lekceważona, a może się stać ostoją naszej wolności i działania w 100% legalnego. O co chodzi? Jak powiem tą nazwę, to większość z was powie, ale wysłuchajcie do końca, bo to nie jest wcale takie łe. To jest coś niesamowitego. Chodzi o referendum lokalne. Dotychczas instytucja totalnie lekceważona przez samorządowców, dosyć łatwa do zorganizowania, zaraz o tym powiem, ale rzeczywiście samorządowcy robili sobie z niej żarty, no na przykład odsyłając wynik referendum do sądu administracyjnego, nie uznając go, co wiadomo, że po iluś tam latach procesu okazywało się zupełnie bez sensu. No i wiadomo, sprawy samorządowe nie są sexy, wiele osób się po prostu nie interesuje, ale teraz w tej określonej sytuacji referendum lokalne jest niesamowitym narzędziem. I ja tu apeluję i chciałem tą prośbę skierować do wszystkich mieszkańców, ale też do samorządowców, szczególnie miejscowości turystycznych. Wiadomo, teraz najważniejsze są miejscowości górskie, gdzie Polacy jeżdżą na narty, wypoczywać zimą, ale ja chciałem zwrócić uwagę, że patrząc na kłamczuszostwo, kłamteuszka naszego rządu, wcale nie jest pewne, czy sezon wakacyjny znowu przejdzie tak gładko jak w zeszłym roku. I także miejscowości nadmorskie oraz wszystkie inne ośrodki wypoczynkowe, uzdrowiska z z interioru Polski, również niech się zastanowią nad tym. O co chodzi w referendum lokalnym? Zacznę najpierw od w ogóle fundamentu referendum, żeście wiedzieli, jaka to jest ogromna siła. Ja od 2013 roku właściwie poświęciłem w większości swoją działalność publiczną promocji czegoś, co jest w Konstytucji zapisane. Trochę ubolewałem, że w tych latach, kiedy tak bardzo broniono powszechnie Konstytucji, skoncentrowano się tylko na trójpodziale władzy, na obronie władzy sądowniczej. Co oczywiście czas pokazał, że było w pełni słuszne, bo teraz sądy jest to ostatni przyczółek obrony naszych wolności i własności przed pazernością reżimowej władzy PiS. Ale wtedy szkoda było, że nie był poruszany temat równie ważny, jak nie ważniejszy. Otóż artykuł 4 Konstytucji podkreśla, że cała władza w państwie jest zorganizowana w następujący sposób. Bardzo podobny do tego, jaki mamy na przykład w spółkach albo we wspólnotach mieszkaniowych. Czyli są właściciele, właściciele spółki, udziałowcy, właściciele nieruchomości, mieszkańcy, albo my, Polacy, jesteśmy zgodnie z konstytucją suwerenem. Do suwerena należy państwo, czyli można powiedzieć, że tylko, bo niestety taka jest prawda, tylko zgodnie z konstytucją państwo należy do nas. W stanie faktycznym należy do polityków, ale o tym później albo w ogóle dzisiaj. Natomiast o co chodzi w tej konstrukcji prawnej? Chodzi o to, że suweren, tak samo jak udziałowcy, tak samo jak członkowie wspólnoty mieszkaniowej, nie zajmuje się na co dzień wszystkimi sprawami państwa, tylko może powierzyć tą pracę przedstawicielom, którzy dzielą się na władzę sądowniczą, ustawodawczą i rządową, ale cały czas w artykuł 4 Konstytucji mówi, że suweren zachowuje prawo do samodzielnej, suwerennej decyzji, niezależnej od całego trójpodziału władzy. Nas w ogóle jako obywateli te wszystkie trzy instytucje mogą nie interesować, możemy decydować ponad ich głowami. I o ile zorganizowanie referendum ogólnopolskiego jest pewnym wyzwaniem, aczkolwiek jak wiecie, ci, którzy obserwują strajk przedsiębiorców, wiedzą, że taką inicjatywę podjęliśmy, aby na wiosnę nasze strajki nie były tylko spacerkami, ale były namiastką albo właściwą formą zgromadzenia narodowego suwerenów, żebyśmy mogli podejmować decyzje ponad trójpodziałem władzy, właśnie w ramach tego zgromadzenia, które w Warszawie się może odbyć. Ale dużo prościej i dużo szybciej na tą chwilę można zorganizować referendum lokalne, które różni się od referendum ogólnopolskiego tylko jedną rzeczą. Jest określone terytorialnie. Czyli to nadal suweren, ale w małym wycinku gminy, powiatu, jak sobie wymyślicie, zgodnie z podziałem administracyjnym, to nadal suweren ma prawo podejmować decyzje ponad organami władzy. I teraz uwaga, nie tylko samorządowej. Nie ma w ustawie o referendum lokalnym ograniczenia, że nie można decydować o sprawach, które tej lokalnej społeczności są narzucone przez władze centralne. Można. Można, kochani, bo w ustawie jest zapis, zaraz wam powiem, który brzmi, to jest artykuł 2 ustęp 1 punkt C, że referendum lokalne może być w istotnych sprawach dotyczących społecznych i teraz uwaga, gospodarczych lub kulturowych więzi wspólnoty samorządowej. Posłuchajcie. No jeżeli władza centralna, jak już wiemy, nielegalnymi rozporządzeniami niszczy waszą samorządność, niszczy waszą wspólnotę, wymieniam Karpacz na dzień dzisiejszy, miasto żyjące głównie z turystyki, Zakopane, no mógłbym pewno wymieniać wiele tych gmin. Pamiętajcie, że to nie muszą być miasta, mogą być gminy, powiaty. Każdy okręg samorządowy może podjąć tą decyzję. Jeżeli władza nielegalnie rozporządzeniami niszczy waszą wspólnotę gospodarczą, którą stworzyliście, oparliście swoją gospodarkę swojej gminy, swojej wspólnoty samorządowej na turystyce, oni to niszczą, macie prawo w referendum lokalnym zdecydować. I to będzie full legalne. Żaden policjant, a już o Straży Miejskiej Gminnej to już nie chcę wspominać, bo oni powinni służyć samorządom, ale żaden policjant nie ma prawa wystąpić przeciwko lokalnej decyzji suwerena. To jest decyzja suwerena. Ponad Kaczyńskim i to lata świetlne ponad Kaczyńskim i Morawieckim. To jest władza suwerenna. Referendum lokalne. Jest to niesamowita szansa też dla was wszystkich, lokalni przedsiębiorcy, ale też i obywatele żyjący z turystyki, aby sprawdzić, czy ci samorządowcy, którzy tak bardzo wstawiali się za wami, chcieli być przyjaciółmi wszystkich ludzi mieszkających w tych małych społecznościach, czy oni są gotowi przyjąć to wyzwanie, ponieważ, dlaczego o tym mówię? Zwołanie referendum lokalnego odbywa się w dwóch formach. Pierwsza to jest 10% podpisów gminy, czyli na przykład tam sprawdzałem sobie, że w takim Karpaczu przykładowym mieszka w gminie 4633 osoby, no to w tym momencie wystarczy 463 podpisy mieszkańców gminy, tu bardzo ważne są miejsca meldunkowe, i można zwołać referendum, ale równie dobrze możecie się zgłosić do swoich radnych i powiedzieć, no słuchajcie, no to już jest katastrofa. To jest, można powiedzieć, to co robi rząd PiSu, to jest katastrofa jak to się mówi, naturalna wręcz. No, zaraza pisowska, ta nawała pisowska niszczy waszą lokalną, samorządną społeczność. No więc wokół takiej katastrofy naturalnej możecie domagać się od radnych, bo oni mogą też uchwałą zwołać te referendum, czyli nie trzeba zbierać tych 10% podpisów. I teraz uchwalenie, wniosek składacie, jeżeli zbierzecie 10% do Rady Miasta lub radni sami. Krótki termin, przyszły tydzień, cóż to za problem zorganizować referendum na 4633 osoby w Karpaczu. To jest moment i tego typu miejscowości turystyczne, no może za wyjątkiem Zakopanego, które jest zdecydowanie większe, ale takie, nie wiem, Zieleniec, no nie wiem, Szczyrk. Możecie w swojej małej gminie, która terytorialnie obejmuje stoki narciarskie, restauracje i hotele, podjąć uchwałę, czy to właśnie podjąć uchwałę w drodze referendum, zawnioskowane, tak jak powiedziałem, albo tak, albo tak. W ciągu tygodnia wydrukować te kilka tysięcy kart do głosowania i macie gotowe. Macie gotowe, podjęta uchwała, która może brzmieć w najróżniejszy sposób. W referendum głosujemy odpowiadając na konkretne pytania. Mogą być pytania wariantowe. To też jest rzadko ćwiczone w referendum, że się nie mówi, że jest tak albo nie, tylko wybierasz A, B, C, D. Jak sobie wymyślicie. I po tym referendum macie ustalone prawo lokalne, które odpowiada zgodnie z artykułem 2 ustęp 1 punkt C waszym potrzebom samorządowym, gospodarczym. Nie może żadne rozporządzenie Rady Ministrów być ważniejsze od decyzji suwerena w tym lokalnym obszarze. To jest jasne jak słońce i ktokolwiek, jakiś się trafi rządowy, płatny prawnik, który będzie mówił, że rozporządzenie ministra jest ważniejsze od decyzji obywateli w samorządzie, no bo przecież to jest władza centralna, samorządowa, bzdura. Mamy zawsze, zawsze w tym państwie, zgodnie z konstytucją, najważniejszy jest głos suwerena. Tylko cwaniactwo polityczne, ta hałota od 30 lat zrobiła takie machinacje, że właściwie uniemożliwiła na szczeblu ogólnokrajowym podejmowanie decyzji, no formalnie, bo możemy sobie to referendum oczywiście zorganizować w sposób taki, jak chcemy, bo jesteśmy suwerenami, wiadomo, że jest to trudne. Natomiast na szczeblu lokalnym mamy ustawę i tu nie ma żadnych dyskusji. Coś, co dotyczy, tak jak napisane jest w ustawie, waszej sytuacji gospodarczej, jeżeli większość gminy jest uzależniona od podatków z turystyki, jeżeli większość gminy ma podatki, sama gmina, już nie mówię o obywatelach, ale też gmina funkcjonuje dzięki hotelom, restauracjom, stokom i obywatele, to macie prawo zanegować jako suwereni w tym lokalnym obszarze rozporządzenie ministra. Wtedy Kłamteuszek rządzi resztą kraju rozporządzeniami nielegalnymi, ale ludzie się słuchają, no trudno, ale wy już nie musicie nawet się obawiać jakichkolwiek kontroli, sanepidu, policji, bo wy sami jako suweren ustalicie dla siebie prawo.
I z tym radosnym wnioskiem zostawiam was, sprawdźcie sobie ustawę, rozmawiajcie ze swoimi radnymi, brońcie się i przypominam, to nie tylko gminy z gór, nie tylko powiaty z gór, nie tylko miasta z gór, ale też nadmorskie miejscowości. Niech myślą z góry nad tym, jak się przed tym broni. Ja apeluję z tego miejsca także do niezależnych samorządowców, tych bezpartyjnych. Tutaj wzorem jest pani Dudkiewicz z Gdańska. Proszę bardzo, niezależna od PiS, niezależna od PO. W Gdańsku cierpią gastronomowie, hotelarze. Gdańsk to nie tylko stocznia, nie tylko część biznesowa, ale także bardzo duży obszar działalności związany z turystyką. Takie referendum jest też także możliwe na tym poziomie. Działajcie legalnie. Przestańcie się bać władzy centralnej. Polska należy do Polaków, do suwerennej władzy obywateli, a nie do jednego gnoma z Mickiewicza, a i drugiego pajaca Kłamteusza, który bajeruje nas w telewizji. Jesteście właścicielami tego państwa i poczujcie się jak właściciele i apelujcie do swoich samorządowców, żeby zwoływali takie referenda, które wykluczą idiotyczne rozporządzenia. Bo ja rozumiem i ja jestem gotów uszanować, że w tej panice, ja już nie chcę tego oceniać, ale stwierdzam, że jest panika związana z koronawirusem, to obostrzenia, dystans w restauracjach, dystans w klubach fitness, to jest do zaakceptowania. I takie coś może się znaleźć w punktach w tym referendum, ale całkowite zamknięcie tych firm i doprowadzenie także do ruiny finansów samorządów, no to się w głowie nie mieści i mamy prawo do obywatelskiego sprzeciwu, macie legalną drogę, żeby to powstrzymać. Zostawiam was, życzę wam odważnych i mądrych decyzji i cieszę się, że cała Polska przedsiębiorcza wstaje i otwiera swoje firmy. Mam nadzieję, że wszystko będzie wkrótce działało wbrew nielegalnym działaniom rządu. Pozdrawiam was, do widzenia.